Autostradą, a w zasadzie jeszcze nie autostradą, bo autostrada dopiero w tym momencie mi się zaczyna. Dotarłem do Piotrkowa Trybunalskiego. Cały czas jestem w drodze w północne strony naszego kraju. Pomiędzy takimi słupkami, jak przed tym wjazdem na autostradę, jechaliśmy jakieś około 40 km od miejscowości Kamieńsk, od węzła drogowego, aż tutaj w zasadzie do Piotrkowa. Tak właśnie się jedzie, ograniczenia do 70 km na godzinę i w zasadzie dopiero w samym Piotrkowie Trybunalskim mamy już autostradę. Autostradą, którą z tego co się orientuję, już w zasadzie jesteśmy w stanie dojechać do samego Trójmiasta. Za nami już węzeł drogowy, który no tutaj rozwój jak gdyby tego węzła też jest dość ciekawy, bo było tutaj chyba największe skrzyżowanie, największe rondo w naszym kraju przez pewien czas. Ogromny obszar, ogromna powierzchnia to skrzyżowanie zajmowało. Obecnie już mamy tutaj normalny, wielopoziomowy węzeł drogowy. Ja oczywiście jadę w kierunku Łodzi. Tak więc pozostaję sobie na tym pasie, na którym jestem. Gdybym chciał jechać w kierunku Warszawy, to w tym momencie zmieniałbym pasy w prawo i na węźle tutaj kolejnym lekko bym odbijał z tej trasy w prawą stronę. Jako że do Warszawy nie jadę, trzymam się kierunku Łódź. I tak to mniej więcej ta A1, autostrada A1 w tej okolicy, w okolicy Piotrkowa Trybunalskiego wygląda.